Tacie, małemu braciszkowi życzę wesołych świąt.
Ja życzę mojej mamie i całej rodzinie radosnych i miłych świąt. Ja życzę wszystkim wesołych świąt, nawet mojej pani.
Życzę wszystkim i mojej pani wesołych i zdrowych świąt.
Wszystkim zdrowych i wesołych, pięknych świąt.
Ja życzę wszystkim z mojej rodziny wesołych świąt.
A ja życzę wszystkim na wesołych świąt. I mojej kochanej siostrze składam wesołych świąt.
Życzę wesołych świąt. Życzę całemu światu.
Zdrowych, wesołych świąt wszystkim. I też mojemu bratu.
Życzę wesołych świąt mojej mamie, mojemu tacie, mojemu dziadkowi i mojej babci.
Życzę wesołych świąt wszystkim, mojej mamie i mojemu bratu.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli, a żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.